No na pewno gratulacje tutaj dla gospodarzy za zwycięstwo. A co do samego meczu, myślę, przespana przez nas pierwsza połowa. 1-1 błąd na samym początku, stracona bramka, wyszliśmy za bardzo bojaźliwi, za wolno grający. Puszcza tutaj na pewno miała w tych atrybutach dużą, dużą przewagę, szybko szli do przodu, zdobywali teren. Druga połowa myślę, że już lepsza w naszym wykonaniu. Jeszcze gdzieś tam, zwłaszcza jak szedł zawodnik Niepołomic za czerwoną kartkę, grając 11 na 11, 11 na 10, mieliśmy sytuację, ale myślę, że stać nas na dużo więcej i musimy od siebie wymagać więcej, zwłaszcza jeżeli chodzi o szybkość grania, o szybkość podejmowania decyzji i wtedy ta gra nasza będzie płynniejsza.